Z Ewangelii według świętego Jana. Duch prawdy, który pochodzi od Ojca, On będzie świadczył o mnie. Jest coś bardzo, bardzo przedziwnego w fakcie, że przez wieki ludzie próbowali opowiedzieć sobie nawzajem prawdę o świecie, o człowieku. I za każdym razem, gdy to robili, właściwie nie udawało się, jeśli ta opowieść nie kończyła się Jezusem Chrystusem. Bez Jezusa Chrystusa opowieść o człowieku, prawda o życiu i o świecie jest po prostu niepełna, jest tylko namiastką prawdy. I Duch Święty przychodzi po to, byśmy to odkryli. Byśmy odkryli, że wszystko do Chrystusa prowadzi. Wszystko się w Jezusie zamyka, spina, wyjaśnia, tłumaczy. Wszystko staje się wreszcie pełne w Jezusie Chrystusie. Żadna prawda opowiedziana bez Jezusa, żadna prawda, która nie wskazuje na Jezusa, nie jest pełna, nie wystarczy, nie opowiada o naszym życiu i o świecie wokół nas. Do zobaczenia jutro.